Cześć, z tej strony Mikołaj. Witam Was serdecznie z portugalskiej miejscowości Braga, miasta, które słynie z przepięknego sanktuarium, które dosłownie wynosi się nad miasto. I ja właśnie znajduję się tuż obok tego sanktuarium, ale nie przyjechałem tutaj z powódek religijnych, a na zaproszenie marki Cannondale, ponieważ tutaj odbędzie się premiera dwóch nowości z obszaru MTB. Natomiast ja na razie nie znam żadnych szczegółów. Za dosłownie 15 minut wchodzę do hotelu na prezentację, po której do Was wrócę z pierwszymi informacjami na temat tych dwóch nowości, a potem przez najbliższe 2 dni będę sobie tutaj jeździł i postaram się Wam pokrótce opowiedzieć moje pierwsze wrażenia z jazdy na tych rowerach. Zapraszam. No i dzisiaj wszystko jest jasne. Premierowy elektryk to Cannondale Moterra SL, czyli własny pomysł Cannondale'a na lekki rower elektryczny, dlatego że to jest maszyna, która ma silnik o pełnej mocy, to jest Shimano EP8 z własnymi trybami wspomagania dostrojonymi specjalnie na potrzeby Cannondale'a. I Moterra ma 160 mm skoku z przodu oraz 150 mm skoku z tyłu, koła malet, także jest to taki pełnoprawny rower z pogranicza bardzo agresywnej trailówki i lekkiego enduro, mocno progresywna geometria, także bardzo, bardzo taki nowoczesny i ciekawy sprzęt. No i Cannondale deklaruje, że to jest najlżejszy elektryk z pełną mocą i dużą baterią, bo uwaga, oczywiście maksymalny moment obrotowy silnika EP8 to 85 Nm, natomiast bateria w tym rowerze to nie jest coś pomniejszonego, tylko pełne 600 Wh, także ciekawa kombinacja. Topowa wersja waży 19,3 kg, także rzeczywiście jest to bardzo lekki elektryk. Ja jeżdżę na wersji bodajże oznaczonej numerem 1, czyli tej nietopowej, ale też bardzo lekkiej, dobrze wyposażonej. Także będę sobie tutaj śmigał, no i po jeździe opowiem Wam nieco więcej, ale tak jeszcze na koniec krótka, krótka fajna sprawa. Chciałem Wam powiedzieć, że taką najbardziej ciekawą cechą nowej ramy Moterra SL w mojej opinii jest to, że oni zastosowali tutaj rozwiązanie Flex Pivot, które jest znane z modelu Scalpel, także mamy tutaj, można powiedzieć, jednozawiasowe zawieszenie, które naśladuje czterozawias, dzięki temu, że rama właśnie na dolnych rurkach tylnego trójkąta jest maksymalnie spłaszczona. Jest to trochę inaczej zrobione niż w Scalpelu, natomiast no, ma być to lżejsze, ma być sztywniejsze, mniej kłopotliwe w serwisie, także same zalety. Tak jak powiedziałem, idę pojeździć, za chwileczkę będę wiedział nieco więcej, także pod koniec dnia postaram się z wami podzielić tymi informacjami.
Jest podjazd, więc jest chwila, żeby na spokojnie coś powiedzieć. Jestem właśnie po pierwszym trailu, teoretycznie najłatwiejszym, ale powiem Wam szczerze, że przyjechałem tutaj prosto z Polski, gdzie tak naprawdę ostatnio jeździłem głównie po śniegu, po jakimś syfie, bez możliwości agresywniejszego pośmigania w terenie i tutaj chłopaki naprawdę idą pełnym piecem, więc jestem po takim krótkim chrzeście bojowym, czyli ostre katowanie traila tak naprawdę <laughs> bez żadnej rozgrzewki. Ale muszę Wam powiedzieć, że o rowerze oczywiście jeszcze więcej Wam powiem za chwilę, ale takie pierwsze wrażenia to to, że naprawdę jest to mega skrętny sprzęt, jak na elektryka z pełną mocą. Parę razy miałem jakieś takie nawroty, gdzie obrałem złą linię, coś ja spieprzyłem. No i tak naprawdę rower złożył się w takim nawrocie, no bardziej niż się tego spodziewałem. Także to mogę Wam powiedzieć, że faktycznie jak na dużego elektryka, który teoretycznie powinien być taki zmulony, jest fajna dynamika, chociaż mówię, to są takie pierwsze wrażenia. Pojeżdżę więcej, to pewnie powiem Wam coś więcej. Czas na przerwę w jeździe. Za nami półtorej godziny dobrej jazdy po ciężkich trailach z kilkoma naprawdę technicznymi podjazdami na dużych stromiznach, z wieloma fajnymi zjazdami, pełnymi ciekawych zakrętów, także pierwsze półtorej godziny dobrego sprawdzania roweru. 20 km przejechane i dosłownie przed sekundą zostało mi dwie kreski z 5 baterii, także tak to wygląda, jeżeli chodzi o zasięg. Sądzę, że pewnie 30 km, jakieś 2,5, 2,45 jazdy to jest realny zasięg dla tego roweru przy takiej jeździe na pełnym trybie zabawy, czyli czwarty najmocniejszy tryb, w sensie najmocniejszy, czyli czwarty bądź trzeci. No i właśnie będąc przy silniku warto powiedzieć, że Cannondale korzysta z silnika Shimano EP8, dlatego że jak sami twierdzą, to jest najlżejsza, najmocniejsza jednostka, plus bardzo fajne z ich punktu widzenia jest to, że jest kompaktowa, jest mała, dzięki temu nie zaburza pracy zawieszenia, jakby jest po prostu lepsza dla właściwej kinematyki zawieszenia, więc no to jest bardzo istotne z konstrukcyjnego punktu widzenia.
Z mojego doświadczenia po tych półtora godziny jazdy mogę powiedzieć, że tryby są bardzo fajnie zestrojone. To są oczywiście customowe tryby specjalnie przygotowane pod Moterrę SL i naprawdę ta moc maksymalna, ten peak power jest trochę zduszony po to, żeby nie było takiego efektu, że rower wyjeżdża spod nas, że jest za mocny i tak naprawdę ten maksymalny boost mocy osiągamy, kiedy my też dajemy z siebie bardzo dużo, kiedy są jakieś super ciężkie techniczne podjazdy z dużymi stromiznami i to jest bardzo podobne w działaniu do tego, co spotykamy w silnikach, które są montowane w lekkich elektrykach, więc ta charakterystyka jazdy jest bardzo naturalna, nie jest taka brutalna i to osobiście mi się bardzo podoba. To muszę powiedzieć, że się Cannondale'owi super udało, jeżeli chodzi o zestrojenie jednostki napędowej. Z takich jeszcze innych kwestii na pewno rama czuć, że jest bardzo sztywna. No tutaj nie ma kompromisów, jeżeli ktoś jest czuły na jakieś takie kwestie jak precyzja sterowania, to jak się rower zachowuje podczas lądowania, jak wahacz pracuje, kiedy właśnie lądujemy, szczególnie kiedy lądujemy jakoś krzywo, z jakimiś błędami, czy o precyzję skręcania tutaj no naprawdę czuć, że ta sztywność jest na wysokim poziomie. No i nie powiem, zawieszenie jednozawiasowe z systemem Flex Pivot to też jest coś, co działa i co jest bardzo ciekawe w jeździe. Ja też nie będę oszukiwał, że jestem jakimś wielkim endurowcem, więc pewnie nie wykorzystuję maksimum potencjału tego roweru, właściwie na pewno nie wykorzystuję maksimum potencjału tego roweru, ale powiem szczerze, że czułem się bardzo pewnie na ścieżkach i rower też zaskakiwał mnie tym, jak bardzo jest zwinny, jak bardzo jest skrętny i tak naprawdę im dłużej jeżdżę, tym zaczynam go lepiej czuć, to jest jakby naturalne, zaczynam sobie na więcej pozwalać i mogę powiedzieć, że ten zabawowy charakter jest w tej maszynie na pewno zachowany. Natomiast no nie da się ukryć, że 20 kg mniej więcej, bo tyle waży ten rower, jest odczuwalne i tak naprawdę im wyższa prędkość, im większe loty, im więcej odwagi w człowieku, tym ten rower jeździ lepiej. Chociaż mając za sobą doświadczenie w postaci objeżdżonych kilkunastu rowerów elektrycznych, jestem w stanie powiedzieć, że jak na dużego, mocnego elektryka, no to naprawdę ten ma w sobie ten pierwiastek zabawy, pierwiastek flow bardzo rozwinięty. Także w fajnym kierunku to idzie. Przede mną jeszcze kolejnych kilka, pewnie, nie wiem, 10 minut jazdy, czy godzinę, czy półtorej, zobaczymy, co tam jeszcze Cannondale na dzisiaj zaplanował. Natomiast myślę, że jeszcze uda mi się coś z niego wycisnąć i pod koniec dnia nagram dla Was jeszcze krótkie podsumowanie tego, jak mi się jeździło oraz powiem Wam o kilku feature'ach dotyczących konstrukcji, o których nie powiedziałem wcześniej.
A good shepherd get life to the sheep, fleece nice, but nah, he ain't nice underneath. Got a price on a leash, I don't trust when they speak. Be sounding real spiteful to me. Boy, I bleed with the best, got the people, the eagle and downs, I done feed with the flesh, tryna smeagle the rain. She believe that I'm blessed, got a speed to the left. All of my clothes, I be eager to mesh, oh no. Might put her on a roster. I bet she gon' dread it, take all my betters, run through it like betters, might make her a tenant. The way that she moving it, highly a tenant. She speak a little Spanish, and so does a man. I can tell by Hispanic, a phone blowing up like a goddess. He must be the battery.
Beat it up, let me finish. Confidence 8 feet tall. All of my business can't see.
Na dzisiaj pojeżdżone, ale chciałem jeszcze powiedzieć Wam o kilku rzeczach związanych z możliwościami kustomizacji nowej Moterry SL oraz z kilkoma takimi cechami roweru, o których jeszcze wcześniej nie powiedziałem. No i na pewno możliwości dostrojenia charakterystyki tego roweru pod siebie są całkiem spore, dlatego że przede wszystkim rower może mieć 2 koła 29 cali. Tak? Wyjściowo to jest malec, natomiast spokojnie można tylne koło zamienić na 29 cali. Jest tutaj flip chip, także jest opcja konfiguracji tej maszyny pod siebie. Tak samo jak możemy wpływać na geometrię kąta główki, dlatego że wyjściowo mamy tutaj 62,5 stopnia, natomiast jest możliwość regulacji za sprawą misek sterów o 0,6 stopnia bardziej płasko bądź 0,6 stopnia bardziej agresywny kąt główki. No i myślę, że jeszcze jedną rzecz warto wspomnieć, czyli to, że mamy tutaj jednostkę napędową Shimano, natomiast napęd w wszystkich wersjach, które mają elektroniczną zmianę biegów, to SRAM Transmission. I teraz tak, można zapytać dlaczego. Ja zapytałem oczywiście o to i Cannondale twierdzi, że dla nich jakość działania napędu Transmission, z czym ja się <laughs> osobiście zgadzam, super świetnie i super dobrze pasuje do elektryka, bo jednak może zmieniać pod pełnym obciążeniem. I zrezygnowali z zastosowania tutaj XTDA2, dlatego że to jest rower dedykowany dla osób, które już jeżdżą, które mają, że tak powiem, wyczucie, jak zmieniać biegi, jakich biegów potrzebują, a jednak funkcja Auto Shift czy Free Shift to jest coś, czego używają raczej osoby początkujące, nie potrzebujące, może nie umiejące robić tego dobrze, więc <laughs> dziękuję. O, Manuel Fumik mi pomaga. But I see myself here.
Cameraman, okay? Yeah, but I can hold it for you.
Okay, so thank you, thank you.
<laughs> I see.
Słuchajcie, mam tutaj pomocnika w postaci Manuela Fumika, który jest nie dość, że świetnym kolarzem, to jeszcze super operatorem, z tego co widzę.
Perfect.
<laughs>
Mega. Josh, what are you saying? We're saying. Hey!
Great!
<laughs>
<laughs> Thank you. Słuchajcie, musiałem wyjść, bo z tymi wariatami nie da się dokończyć gadki do kamery. Natomiast podsumowując ten dzisiejszy dzień i moją pierwszą jazdę na Cannondale'u Moterra SL, muszę powiedzieć, że lekki e-bike z fajną geometrią, dopracowaną geometrią, dobrze działającym zawieszeniem i mocnym silnikiem to jest bardzo fajny pomysł w trudne góry, w takie góry, gdzie jest dużo stromizn, dużo technicznych podjazdów, dużo takich momentów, gdzie po prostu no, brakuje nam normalnie siły, a w lekkim e-bike'u może brakować nam mocy, więc na taką wyrypę po ciężkich górach to jest naprawdę No fajne połączenie, tak? Pełna moc plus całkiem lekki rower. Oczywiście nie super lekki, ale całkiem lekki, na tyle lekki, że można nim się pobawić, można trochę spróbować polatać, można poczuć tą taką dynamikę sterowania, dynamikę przechodzenia ze skrętu w skręt. Zresztą moim zdaniem, tak po pierwszej jeździe, po pierwszym dniu jazdy, Moterra jest rowerem, który prowadzi się bardzo bezpośrednio. Naprawdę drobne właściwie ruchy ciałem, drobne ruchy kierownicą przekładają się na takie posłuszne zachowywanie się tego roweru. Wiele razy miałem też tak, że ja coś po prostu zepsułem, pojechałem coś słabo albo zwolniłem za mocno i tak naprawdę bardzo łatwo było mi skorygować ten mój błąd. Także raz, że rower jest stabilny, tak, to jest jednak duży, duży elektryk z dużą bazą kół, co bardzo ważne, ma tą geometrię proportional response, czyli każdy rozmiar ma odpowiednio dobraną całą geometrię, włącznie na przykład z tym, że rośnie też tylny trójkąt, co nie jest wcale takie normalne w rowerach, ale też ma dobraną odpowiednio, czy dostrojoną odpowiednio kinematykę zawieszenia, więc jakby no naprawdę czuć, że tym rowerem się fajnie jeździ i jak na elektryka, który ma pełną moc, jest to maszyna, która daje naprawdę dużo flow. I myślę, że więcej nie ma co mówić, bo to była jedna jazda, to były takie pierwsze wrażenia. Więcej też postaram się Wam przemycić w tekście, do którego Was mocno zapraszam, bo do tego materiału oczywiście jest przygotowany przeze mnie również artykuł, więc link do niego będzie w opisie filmu. Możecie śmiało sobie tam wejść i zobaczyć. Postaram się coś więcej sobie jeszcze z moich wspomnień z tej jazdy przygotować i tam przekazać. Natomiast myślę, że i tak już wiemy całkiem sporo. Także dziękuję za oglądanie. Zostawcie oczywiście kciuka w górze, jeżeli Wam się podobało. Koniecznie subskrybujcie nasz kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie. I widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się. Do zobaczenia.